Nowe samochody. Przepiękny UAZ wygląda jak nowy.
Start.
Nie jest nowym samochodem, jest po prostu perfekcyjnie odrestaurowany. Bardzo miło nam widzieć kolejnego uczestnika. Też ma cztery koła. Dwa nawet dosyć duże. Słuchajcie Państwo, jest to też kawałek polskiej motoryzacji. Jest to ciągnik Ursus. Ten ciągnik ma około 50 lat. Zaraz poprosimy właściciela tego pojazdu, żeby nam parę słów o swoim cudzie opowiedział.
Fu. O kurde.
Zwróćcie Państwo uwagę. Kabina z klimatyzacją. Można otworzyć drzwi, wtedy się klimatyzuje. Przepięknie odrestaurowany Simson Schwalbe. Motorowerek produkcji NRD. Bardzo ładnie zachowany rower, Romet.
<laughs>
Avo Simson. Proszę Państwa, ten czerwony żuczek, który wjeżdża, jest to najprawdopodobniej 68 rok. Zwróćcie Państwo uwagę, to też kiedyś była straż pożarna. Tak jak wspomniałem, mamy bardzo bogatą reprezentację pojazdów
Polonez.
pożarniczych.
O.
Troszkę nam się zakorkowało. Troszkę nam się zakorkowało. Ale powolutku, powolutku. Tak, proszę Państwa, zwróćcie uwagę na to autko, które stoi przed estradą. Do niedawna był to normalny samochód użytkowy. Fiat 170, Cinquecento. Dzisiaj pełnoprawny nosiciel żółtych tablic. Jest to już pojazd zabytkowy. Przed arenę, przed estradę wjeżdża Jaguar. Jaguar z tego okresu, kiedy powinno się te samochody sprzedawać po dwa. Dlatego dwa, że jak jeden jeździł, to drugi stał w serwisie.
O kurde.
Kolejny uczestnik, nasz klubowicz, bytomski klubowicz, BMW Rekin.
BMW.
Tak zwany kanciok. Kanciok, czyli Fiat 125P.
Będziemy mieli okazję na ten temat porozmawiać.
Ona... Patrz, patrz co jedzie następne.
Co prawda nie Bulik, ale Volkswagen Transporter w rzadkiej wersji.
Co to jedzie tam?
Będziemy mieli okazję porozmawiać z właścicielem.
Cholera. Tamten maluch mi się o wiele bardziej podobał.
Zwróćcie Państwo uwagę na tego malucha. To, co ma na głowie, to, co ma na dachu, to pomysł polskiego rzemiosła na powiększenie pojemności najmniejszego polskiego produktu.
Ale to niskie.
A to Spitfire Mark IV bodaj. Opel, którego nie powinno już być. Te samochody zazwyczaj wymarły. Kolejny to marzenie połowy Polaków. Audi 80 diesel. A to bardzo ciekawy, duży Fiat z otwieranym rolodachem.
No.
Trabant, 91 rok rejestracja, 90 bodaj rok produkcji.
Garbus.
To jest już ten na sprężynach z tyłu, ale dalej 601 dwusuw.
O cholera.
Garbus 1303, wiecie Państwo, czym się różnił 1303 od 1302?
Patrz tam!
1303 miał giętą szybę. Przepiękna Warszawa. Zaprosimy Pana, żeby nam coś o swojej Warszawie opowiedział. Jest to jeden z tematów dzisiejszej naszej parady. I tutaj mam wątpliwość.
A to co?
ID czy DS? ID. ID, czyli poprzednik Citroena DS-a, jeden z pierwszych, popularnie mówiąc DS-ów. Ja chyba nikogo nie obrażę, bo wszyscy na te samochody mówią DS, ale faktycznie jest to Citroen ID, poprzednik DS-a.
A.
Amerykański Ford 150, legenda, legenda amerykańskiej motoryzacji.
O.
A to samochód, bo samochody przyjeżdżają do nas na sztuki i przyjeżdżają też na metry.
Jaki to ma ryj!
To amerykańskie coś, niestety nie jestem biegły w amerykańskiej motoryzacji.
O,
A jest to Cadillac. Cadillac na metry.
o kurde.
Jeden z większych samochodów, jakie odwiedziły naszą paradę. Przepiękne, przepiękne auto.
Taki Opel. Patrz, teraz byś zastawką przyjechał tutaj.
Taki Opel to się ogląda.
A to co?
No co, no Astra F.
<laughs>
Trzeba było Volvo przyjechać.
Ej, mogłeś zastawką teraz byś przyjechał.
20? O, no 20.
Od razu mnie plecy bolą. Piękna. Piękna.
Zobacz, to za nim normalna.
Policja stara.
Nie stara, amerykańska policja.
Tu się ustawiają, później tu się przejdziemy.
Mamy dobre miejsce. To jest ten zapach?
No.
Proszę, pierwszy te. Idź, dala. Dlaczego?
Tutaj jakbyśmy mieli 850,
Zjeżdżać.
No.
No nie mówię, Herbert nie przyjechał, normalnie załamie nas. Nie, to załamka totalna.
Tylko by był jeden Citroen 2CV.
Nie ma Herberta?
Już koniec.
No to jest no.